Biedny młynarczyk i kotek. Był raz sobie młynarz, który nie miał ani żony, ani dzieci, ale za to miał trzech uczniów. Pewnego razu rzekł do nich: Jestem stary i pójdę sobie za piec. Wyjdźcie w świat. A który z was przyprowadzi do domu najlepszego konia, temu oddam młyn. A on za to będzie mnie żywił do samej śmierci. Trzeci z tych uczniów był najmłodszy, a dwaj starsi mieli go za głupca i twierdzili, że się do młyna nie nadaje. On też sam później go już też nie chciał. Wyszli tedy wszyscy trzej razem, a gdy się znaleźli już za wsią, dwaj starsi mówią do głupiego Bartka: Ty możesz tu zostać, bo póki życia żadnej szkapy nie zdobędziesz. Jednakże Bartek poszedł z nimi, a gdy noc zapadła, wleźli do jakiejś groty i ułożyli się do snu. Dwaj starsi wyczekiwali, dopóki Bartek nie zaśnie, po czym wstali i wyszli, zostawiając go samego, pewni, że dobrze robią. A jednak źle im się przytrafiło. Gdy słońce zaszło i Bartek się obudził, rozejrzał się wkoło i zawołał: Boże, gdzie ja jestem? Po czym wstał na czworakach, wyszedł z groty do lasu i myśli sobie: Jestem teraz zupełnie sam, opuszczony, jakże mogę dojść do posiadania szkapy? I gdy idzie dalej, zamyślony, spotyka małego pstrego kotka, który odezwał się doń łaskawie. A dokąd to idziesz, Bartku? Ach, czy nie możesz mi pomóc? Wiem, czego pragniesz, odparł kotek. Chcesz mieć ładnego konia. Pójdź ze mną, a jeżeli przez siedem lat będziesz mi służył wiernie, to dam ci konia tak pięknego, jakiegoś jeszcze w życiu nie widział. A to jakiś osobliwy kot, pomyślał Bartek. Co mi to szkodzi spróbować, czy on prawdę mówi. Kotek zaprowadził Bartka do swego pałacyku, gdzie mu posługiwały same koty, skacząc po schodach tam i z powrotem. Koty te spełniały swoją czynność bardzo zręcznie i wesoło. Wieczorem, gdy siadano do stołu, dwóch z nich musiało przegrywać. Jeden grał na basie, a drugi na trąbce. A dmuchał tak, że o mało mu faworyty nie pospadały. Po zjedzeniu posiłku stół uprzątnięto, a kot rzecze: No Bartku, pójdź tańczyć ze mną. A daj mi spokój, odrzekł Bartek. Ja z takim kocurem nie tańczę. Tegom jeszcze nigdy nie robił.
No to zaprowadźcie go do łóżka, rzekł kot do służby. I oto jeden oświecił mu sypialnię, drugi kot ściągnął mu buty, inny skarpetki i w końcu jeden zgasił światło. Na drugi dzień z rana zjawili się znowu i pomagali mu przy wstawaniu z łóżka. Jeden wciągnął mu skarpetki, drugi wiązał trzewiki, inny przyniósł buty, jeszcze inny umył go, a inny obtarł mu twarz ogonkiem. To dosyć przyjemnie, rzekł Bartek. Ale i on musiał służyć kotom i rąbać im drzewo codziennie. Dano mu do tego srebrną siekierkę, a także srebrną piłę, a za to pień był miedziany. No i rąbał drzewo na drobniutkie kawałki, siedział sobie w domu, miał dobre jedzenie i picie, nie widział jednak nikogo, jak tylko kota i jego służbę. Pewnego razu kotek rzecze doń. Idź no na łąkę, skoś mi ją i susz trawę. Co rzekłszy, dał mu srebrną kosę i złotą osełkę, ale kazał mu je odnieść z powrotem. Poszedł Bartek i robi to, co mu polecono. Po skończeniu roboty odniósł kosę, osełkę i siano. I pyta, czy kot nie dałby mu już jego wynagrodzenia. Nie, odparł kotek. Musisz mi jeszcze zrobić coś niecoś. Masz oto budulec srebrny, siekierkę ciesielską, okierkę i w ogóle co potrzeba. Wszystko ze srebra. Musisz mi z tego wybudować mały domek. Bartek postawił żądany domek i oświadczył, że wszystko już zrobił, a dotąd jeszcze nie ma konia. Siedem lat zleciało mu prędzej jak niecałe pół roku. Kotek zapytał, czy chciałby zobaczyć konia. Chciałbym, odrzekł Bartek. Na to kotek otworzył domek, a gdy drzwi się rozwarły, Bartek patrzy, a tam stoi dwanaście koni. Ach, co to były za pyszne ogiery! Jeden w drugiego, aż mu się serce rozradowało. Kotek dał mu jeść i pić i rzecze. Wracaj do domu. Konia ci nie dam wziąć z sobą, ale za trzy dni sam się zjawię i przyprowadzę ci go. Bartek zebrał się w drogę, a kotek wskazał kierunek, który ma iść do młyna. Ale kotek nie dał mu nowego ubrania. Bartek musiał wracać w starej, podartej kurtce, jaką miał przez siedem lat na sobie i z której oczywiście wyrósł. Z powrotem do domu zastał dwóch starszych uczniów młynarza. Każdy z nich przyprowadził wprawdzie ze sobą konia, ale jeden był ślepy, a drugi kulawy. Pytają go tedy. Bartku, gdzież twój koń? Przyprowadzą mi go za trzy dni. No, Bartku, jak tobie tu przyprowadzą konia, to będzie coś wspaniałego. <laughs> Ha, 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 ha.
Wszedł Bartek do izby, ale stary mówi, że ażeby nie zbliżał się do stołu, bo był tak obdarty w takich łachmanach, że wstyd by mu było, gdyby ktoś wszedł niespodziewanie. Wyniesiono mu trochę posiłku na dwór, a wieczorem, idąc na spoczynek, żaden z dwóch starszych nie chciał go wpuścić do łóżka, więc musiał się umieścić przy gęsiach w obórce, gdzie się rzucił na garść twardej słomy. Nazajutrz, gdy ranek wstał, już trzy dni minęły i oto nadjeżdża kareta w sześć koni zaprzężona. Ale jakich świetnych koni! Aż lubo było patrzeć. Przy tym służący siódmym koniem, który był przeznaczony dla biednego Bartka. Z karety wysiadła wspaniała córka królewska i udała się do młynarza. A tą córką królewską był mały pstrokaty kotek, któremu Bartek wysługiwał się przez siedem lat. Królewna spytała młynarza, gdzie jest najmłodszy z jego uczniów. Na to młynarz odrzekł. Nie możemy go trzymać we młynie, bo jest tak obdarty, że musiał nocować w obórce przy gęsiach. Królewna rozkazała, ażeby go zaraz przyprowadzono. Przyprowadzono go tedy, a biedak musiał się bardzo kurczyć, ażeby się osłonić jako tako. Służący podał mu nową odzież, a tak piękną i wspaniałą, że gdy się umył i ubrał, żaden królewicz nie mógł ładniej wyglądać. Teraz królewna chciała się przyjrzeć koniom, które przyprowadzono. Dwóch starszych młynarczyków, jak wiadomo, jeden z tych koni był ślepy, drugi kulawy. Obejrzawszy je, kazała służącemu przyprowadzić siódmego konia. Gdy go młynarz ujrzał, oświadczył, że nigdy jeszcze tak piękny rumak nie stawał przed jego domem. A to jest właśnie koń dla trzeciego ucznia pańskiego, rzekła królewna. No, to on w takim razie młyn obejmie, zawołał młynarz. Ale królewna odparła, że może sobie i konia, i młyn zatrzymać. Wzięła biednego Bartka z sobą, posadziła go do karety i odjechała z nim razem. Udali się naprzód do małego domku, postawionego przezeń za pomocą srebrnych narzędzi. Bartek patrzy, aż tu stoi wielki pałac, a wszystko w nim ze złota i srebra. Wkrótce potem królewna wyszła za niego za mąż i uczyniła go wielce bogatym. Tak bogatym, że mu starczyło na całe życie. Z tego wynika, że nie zawsze da się powiedzieć, iż głupi nie może się zdobyć na nic mądrego. Dwie dziurki w nosie i skończyło się. Zapraszam tutaj na YouTube, Poczytaj mi prosie, subskrybujcie kanał. Zapraszam Was także na Facebooka, Poczytaj mi prosie, lajkujcie i komentujcie. Hej!